Siemanko, w dzisiejszym odcinku, tak jak widzieliście w tytule i tak jak widzicie w torbie i na 2, będę otwierał serca z MARLOTH. Przygotowałem ich aż 150, część z nich od Workisha, po taniości, bo po przyjacielsku dostałem, ale to było jakieś 10. Kilka złotałem samemu i większość kupiłem od gracza Mr. Pazat. Po nawet okej cenie i zobaczymy, pierwsze jest już puste, niedobrze. Drugiego to uniszczały. Unipierek. Puste kolejne. I kolejne uniszczały. Ja błoga nie zakładam, bo tam chyba, nie wiem, to nigdzie nie jest napisane, czy to działa, czy nie. Jak dla mnie to nie działa. Mamy pierwszy heroik po 10. Nie pazurach, to są serca. I drugi heroik. Z heroików się cieszę, bo o, tutaj namiot postawił, bo heroików potrzebuję aż 800 tysięcy esencji z niej. Wiszę pewnemu graczowi za to, że mi zainwestował we mnie. A po 21 mamy... Chwila, ile to jest w złocie, to się jak na razie nie opłaca strasznie na heroiki same w sobie. Czyli kurde, 5 pod rząd pustych to jest jakiś unikat. Przydałaby się jakaś legenda, żeby to się wszystko pozwracało na koniec. Bo bez Legii to będzie lipta. Lipa fest. Chwila, dam F5, bo trochę już zaczyna lagować. Zaraz będzie pierwsza pięćdziesiątka. Tu 3 heroiki dopiero. Bardzo niedobrze. Co dalej? Co dalej? No i dalej pusto, pusto, pusto. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy to jednak te błoga działają, bo innym tak nie działa. Pierwsza pięćdziesiątka, bez legii. Ja chwilę uporządkuję itemki i zaraz do was wrócę. Właśnie ze dwa jeszcze dwa serducha spadły. Ja już mam porządek, więc zaraz lecimy do kolejnych. Dobra, jedno złapałem, drugie mi pazacik tutaj oddał już po koleżeńsku. I zobaczymy, co spadnie z kolejnych. O, teraz dwa serducha i dwa hera, więc to chyba jednak jest zwykłe RNG, a nie tak, że te błoga coś działają, chociaż nie wiem. Ale dobra, tutaj jeszcze posprzątam do końca. Mam 5 heroików i 100 serc przed nami. Mam nadzieję, że tym razem coś spadnie z tej 50, bo jakby tutaj bez legend to miało się skończyć całe to przedsięwzięcie, to będzie giga lipa. No, porządna, po całości, dobra. Potem posprzątam, jak zrobię cięcie. I same unikaty albo pusto. O, dobra, jest kolejne herko. Tutaj te 20 już lepiej oddaję, więc może odda coś jeszcze specjalnego. Ja tu dam jeszcze raz F5, bo znowu mam te lagi, że loty się nie pokazują w torbie i potem kilka razy latuje. O, nie jest dobrze. Kurwa, nie jest dobrze, wam powiem, widzowie.
No kurwa, pusto, pusto, ja pierdolę. Co do chuja wafla. Jakiś unikat, unikat, unikat. Kurwa, pusto, pusto. I chuj mi w dupę jak na razie. Kurwa, ile pusto, ja pierdolę, chyba z 20 serc przeklikałem. Da, idę znowu porządek robić. Ostatnie 50 serc mi zostało. Nie jest dobrze. Frogsu mi życzył dużo legend. Ostatnio raz życzył jednej legendy i spadła. I znowu jeszcze laki. Teraz życzył dużo i nie leci nic. A tego jeszcze nie widzieliście, jak życzył i spadła. Ale kilka lat tak było. I raz nawet jest to nagrane. I giga syf te loty tutaj. Zaraz mi się miejsce skończy, więc trochę zwalniam z otwieraniem tego. Ale no zaczyna mi być smutno, bo pieniądze zostały rozwalone, a nagrody za to nie będzie chyba. Znaczy jeszcze 35 szans. A idzie do kitu. Myślałem, że to trochę lepiej oddaje. To ja idę znowu porządek robić. Dobra, porządek <laughs> zrobiony. Po prostu spaliłem 10 unikatów. I powoli zaczynam wątpić, że mi 10 przedmiotów jeszcze spadnie z tych serc w ogóle. O, jest kolejny hero, jak miło. O, powiem wam tak, nie podoba mi się to. O, kolejne herko. Jakby chociaż te herka pospadały w dużej ilości, to ja bym nie narzekał. Z haramki jest co zrobić. Ale tutaj, no... Nie no, kurwa, 15 serców zostało. I kurwa, znowu pusto i pusto. O, kolejny hero. Ale co mi z niego już? Kurwa, półtora G w dupę generalnie chyba będę. Zostało ostatnie 5 serc. Kurwa, znowu jeszcze muszę dopalić trochę. Rozbijanie. No jeszcze 4 unikaty spalę. Ostatnie 4 szanse. O, jakiś hero, co tego jeszcze nie było. Wow. I ostatnie. No kurde. 152 serca. To mi hero w ogóle gdzieś uciekło. Nie wiem gdzie. Tutaj mam takie. No jeszcze mi hero kurwa znikło. Mam 3. O dobra. Teraz wpadło. Ja pierdolę, nie wiem jak to w ogóle działa. Generalnie z openingu 152 serc, za które dałem 1,5 G, spadło mi 11 heroików, które jest może warte 1/3 tej ceny. Jestem strasznie stratny, niezbyt to się opłacało. No, przez to, że brak legii, kontencik to jest niezbyt dobry. Ale no kurde, taka losowość, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ja tym razem zdecydowanie przegrałem. Jeszcze kiedyś pewnie to powtórzymy, albo na jakichś innych openingach. No, dobra. Dzięki za oglądanie. To było na tyle w tym odcinku. Możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, żeby chociaż tak nie było smutno. Zaraz dobijemy 400 i wtedy zostanie ostatnia stówka do 500, a wtedy będzie się szykowało naprawdę fajnego, więc zapraszam do subowania i pa pa.